Dzień dobry, witam serdecznie Komisję Przetargową oraz ewentualnie wszystkich przed monitorami komputerowymi. Otwieram przetarg nieograniczony na poprawę efektywności energetycznej poprzez kompleksową termomodernizację, termomodernizację wielorodzinnych budynków mieszkalnych na terenie miasta Kalety przy ulicy pierwszego Maja, Fabrycznej i Sienkiewicza. Przetarg przeprowadza Komisja Przetargowa powołana przez burmistrza miasta Kalety <clears throat> w dniu trzeciego lutego, zarządzenie numer zero zero pięćdziesiąt kropka trzynaście kropka dwa tysiące dwadzieścia. W następującym składzie: Bolesław Wróżka, Michał Szewczyk, pan Marek Parys, pan Tomasz Galios i pani Jadwiga Jańczyk. Na przedmiot zamówienia na dzień dzisiejszy komisja w budżecie ma przeznaczone osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Do tej pory wpłynęło siedem ofert. Ze względu na to, że mamy warunki, że urząd jest zamknięty, poproszę dwóch członków komisji, żeby zeszli sprawdzić, czy nie ma czegoś jeszcze w skrzynce podawczej. Bardzo proszę. Proszę zabrać sekretarkę z kluczami. Aha, dobrze. I Marka Parysa poproszę zawołać jeszcze. Tak? A to Tomek będzie czytał za chwilę. Tylko jak sprawdzę, czy na, czy na dole w skrzynce podawczej nie ma nic. <clears throat> Dzień dobry.
Nie ma nic w księdze podawczej? Informuję, że na, do tej godziny dziesiątej wpłynęło siedem ofert. Mogę, panie Michale, o podanie? Dziękuję bardzo. Wpłynęło siedem ofert. Otwieramy oferty w kolejności wpływu. Proszę.
Oferta numer jeden. Zakład ogólnobudowlany Relmal Mir-
Bliżej mikrofonu, proszę.
Mirosław Głąb, czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt trzy Boronów, ulica Leśna dziesięć A. Oferta przetargowa na poprawę efektywności energetycznej poprzez kompleksową termomodernizację wielorodzinnych budynków mieszkalnych na terenie miasta Kalety. W zakresie części drugiej wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Fabrycznej numer dwadzieścia pięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym sporządzonym w oparciu o kompletną dokumentację przetargową w kwocie cena brutto dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Powtarzam kwotę dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku.
Okres gwarancji?
sześćdziesiąt miesięcy. Okej. Tylko część druga. Oferta przetargowa numer dwa. F U H Dziedzicki, Marcin Dziedzicki, czterdzieści dwa dwieście siedemdziesiąt cztery Konopiska, ulica Stawowa osiem. Oferta przetargowa na poprawę efektywności energetycznej poprzez kompleksową termomodernizację wielorodzinnych budynków mieszkalnych na terenie miasta Kalety. W zakresie część pierwsza. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego i usługowego przy ulicy pierwszego Maja numer dwadzieścia jeden w Kaletach. Oferujemy realizację części pierwszej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto sto sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset dwadzieścia złotych. Powtarzam kwotę sto sześćdziesiąt dziewięć, sto sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset dwadzieścia złotych.
Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Yy, W zakresie części drugiej. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Fabrycznej numer dwadzieścia pięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta dwadzieścia złotych. Powtarzam kwotę sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta dwadzieścia złotych. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. Tak. I część trzecia. W zakresie części trzeciej wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Sienkiewicza numer dziewięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście dziesięć tysięcy sześćset złotych. Powtarzam kwotę dwieście dziesięć tysięcy sześćset złotych. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. Część trzecia. Tak, ten oferent zaoferował wykonanie dla wszystkich części zamówienia. F U H Dziedzicki, Marcin Dziedzicki, czterdzieści dwa dwieście siedemdziesiąt cztery Konopiska, ulica Stawowa osiem. To była oferta numer dwa. Oferta przetargowa numer trzy. Olterm, spółka z o o, czterdzieści dwa sześćset dziewięć Tarnowskie Góry, ulica Kombatantów dwadzieścia pięć. Oferujemy, yy, oferujemy ofertę na poprawę efektywności energetycznej poprzez kompleksową termomodernizację wielorodzinnych budynków mieszkalnych na terenie miasta Kalety w zakresie: część pierwsza. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego i usługowego przy ulicy pierwszego Maja numer dwadzieścia jeden w Kaletach. Oferujemy realizację części pierwszej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziewiętnaście złotych. Powtarzam kwotę dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziewiętnaście złotych. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. Dla części drugiej. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Fabrycznej numer dwadzieścia pięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt cztery złote. Powtarzam kwotę dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt cztery złote. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. I dla części trzeciej ten sam oferent. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Sienkiewicza numer dziewięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset dwadzieścia sześć złotych. Powtarzam kwotę dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset dwadzieścia sześć złotych. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego. Powtarzam nazwę firmy oferty trzeciej. Olterm spółka Olterm spółka z o o czterdzieści dwa sześćset dziewięć Tarnowskie Góry, ulica Kombatantów dwadzieścia pięć. Oferta numer cztery. Oferta złożona przez firmę remontowo-budowlaną Solbud Mariusz Sobala, ulica Mickiewicza trzy C, czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt sześć Koszęcin. Oferta jest złożona tylko dla, do części drugiej. Część druga. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Fabrycznej numer dwadzieścia pięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt złotych i osiemdziesiąt dwa grosze. Powtarzam kwotę dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt złotych i osiemdziesiąt dwa grosze. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. Ten oferent złożył tylko dla części drugiej ofertę. Oferta przetargowa numer pięć złożona przez Wojtex Wojciech Dybyński, ulica Bór sto osiemdziesiąt dwa, lokal siedem, czterdzieści dwa dwieście Częstochowa. Oferta złożona dla, dla wszystkich części. Część pierwsza. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego i usługowego przy ulicy pierwszego Maja numer dwadzieścia jeden w Kaletach. Oferujemy realizację części pierwszej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset trzynaście złotych i dwadzieścia siedem groszy. Powtarzam kwotę dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset trzynaście złotych i dwadzieścia siedem groszy. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. Dla części drugiej. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Fabrycznej numer dwadzieścia pięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset dziesięć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. Powtarzam kwotę dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset dziesięć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. I dla części trzeciej wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Sienkiewicza numer dziewięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt osiem groszy. Powtarzam kwotę dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt osiem groszy. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. Powtarzam nazwę firmy dla oferty przetargowej numer pięć. Wojtex przez X. Wojciech Dybiński, ulica Bór sto osiemdziesiąt dwa, lokal siedem, czterdzieści dwa dwieście Częstochowa. Oferta przetargowa numer sześć, złożona przez firmę Kromar Import Export Spółka z o o, ulica Oleska dwieście osiemdziesiąt, czterdzieści dwa sto sześćdziesiąt jeden Starokrzepice. Oferta złożona dla części pierwszej, części drugiej i części trzeciej, dla wszystkich części. Część pierwsza. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego i usługowego przy ulicy pierwszego Maja numer dwadzieścia jeden w Kaletach. Oferujemy realizację części pierwszej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto trzysta czterdzieści jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć złotych i trzydzieści trzy grosze. Powtarzam kwotę trzysta czterdzieści jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć złotych i trzydzieści trzy grosze. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. Dla części drugiej. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Fabrycznej numer dwadzieścia pięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto trzysta dwadzieścia pięć tysięcy trzysta dwa złote i dwadzieścia jeden groszy. Powtarzam kwotę trzysta dwadzieścia pięć tysięcy trzysta dwa złote i dwadzieścia jeden groszy. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. I dla części trzeciej wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Sienkiewicza numer dziewięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa złote i czterdzieści siedem groszy. Powtarzam kwotę trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa złote i czterdzieści siedem groszy. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. I ostatnia oferta numer siedem, złożona przez firmę Tiger Boot, spółka cywilna, Rafał Lisoń, Mariusz Just, Rusinowice, ulica Szpakowa trzydzieści pięć, czterdzieści dwa siedemset Lubliniec. Oferta przetargowa złożona dla części drugiej i dla części trzeciej.
Część druga. Wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Fabrycznej numer dwadzieścia pięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. Powtarzam kwotę dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. I dla części trzeciej wykonanie kompleksowej termomodernizacji wielorodzinnego budynku mieszkalnego przy ulicy Sienkiewicza numer dziewięć w Kaletach. Oferujemy realizację części drugiej zamówienia, części trzeciej, tu jest błąd. Oferujemy realizację części trzeciej zamówienia za wynagrodzeniem ryczałtowym. Cena brutto trzysta czternaście tysięcy dwieście sześć złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Powtarzam kwotę trzysta czternaście tysięcy dwieście sześć złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Udzielamy sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji na przedmiot zamówienia. Termin wykonania zamówienia do dwudziestego drugiego grudnia bieżącego roku. To wszystkie złożone oferty. Do godziny będzie wywieszona informacja, do dwóch godzin będzie wywieszona informacja zbiorcza na stronie zamawiającego. Dziękuję.
Zamykamy część jawną postępowania przetargowego i komisja przystąpi do analizowania złożonych ofert. Dziękujemy.